No siemanko, e, jak mówiłem, zaraz wleci drugi film. Mogą być takie dziwne dźwięki trochę, bo jestem w tej chwili w oborze. E, rośliny są wstawione, e, bo jeszcze mają być przymrozki, więc je na noc chowane są tutaj. E, temperatura to jest wiadomo na plusie, trochę karpusy. No, film będzie w nieco, dosyć niecodziennych warunkach. E, trochę karpusy w miarę. E, brugmansje nie wiem, czy odżyją. Tu mamy daktylowca jednego, drugiego, kolejne palemki i juka rigida. Wszystko na razie jest ok. Oczywiście jak jest zimno, to są tutaj chowane. E, jak jest ciepło, to są wystawiane. Mam nadzieję, że jeszcze ze trzy dni e, i będzie można je spokojnie zostawić na noc, ale to zobaczymy w przyszłości. E, tyle. Po prostu chciałem pokazać Wam na szybkości, bo ostatnio nie wrzuciłem, co u tych palm się dzieje. Palmy w ogóle mi najlepiej przezimowały ze wszystkich tych roślin. I tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.